19 kwietnia 2024. Dzisiaj dzień wolny. No, co możemy robić w dzień wolny w miesiącu kwietniu? Oczywiście wypad w rewiry. I co my tam widzimy? Idę taką ścieżką. Polubiłem ostatnio te ścieżki. I czeka tu na mnie świeżaczek. Mały, kolejny. Co to jest? <laughs> Dziesiątak. Malutki, ale świeży. No chodź tutaj. Tu tak wygląda. O! Tu miał złamanie, jak był budowany. I co my tu mamy? Jest? Jest.